I jeszcze jedna, która dotyczy wszystkich, nie wszystkich, ale generalnie wszystkich. Idziecie na całość i wydaje wam się, że im głośniej zaśpiewacie, to tym będzie lepiej. A to nie zawsze jest prawda. I ważne jest też w wykonaniu, w wykonywaniu utworów, aby, aby nabierało ten y, wasz występ, ten utwór, który wykonujecie, nabierał dynamizmu. On nie może być przez dwie albo cztery zwrotki taki sam. Więc jak wy tak na takim górnym pułapie zaczniecie już od pierwszej zwrotki, to już, to już głośniej się nie da wykrzyczeć potem to w czwartej. Zastanówcie się. Albo rozważając tekst, o czym mówi kolejna zwrotka. Jeżeli mówi o miłości, o czymś tam, to może jednak tak liryczniej zaśpiewać, przyciszyć. A jeżeli tam, no, cicho, nie, nie, jak to tam z tymi szantami jest?
Kropka Personu.
Um, ale tam jak krzyczy Bosman, tu można sobie pozwolić, ale już na przykład w ostatniej, w ostatniej zwrotce, która jest taka refleksyjna, już bym wyciszyła. Zmiana y, tonacji, zmiana tej dynamiki jest też ważna. I nie zawsze wykrzyczenie to, to znaczy, że będzie lepiej czy ładniej. Ma być czysto, ma być wyraźnie, z dykcją zaśpiewane, ale niekoniecznie wykrzyczane. I teraz już tak, nad dykcją, nad wyraźnym śpiewaniem tekstu, nad y, wykańczaniem. Tak mówię, ważne jest zaczynanie. Równiutko z pierwszą nutką, z pierwszym tonem rusza tekst, ale i z ostatnim jest wykończony. I my te końcówki jako widz musimy słyszeć. Wszyscy. Dosyć już chyba tych uwag. Summa summarum, po bardzo burzliwej dyskusji. Aha, aha, za udział, tak jest. Za udział wręczamy dyplomy wszystkim drużynom, bo mocno pracowały, mocno się starały i zasługują na, chciałam powiedzieć, gorące brawa, ale na lewą nóżkę, prawą nóżkę i tak prosto z serca od jury dużą buźkę. Piosenki harcerskiej i zuchowej dwa tysiące dziewięć otrzymują od najmłodszych począwszy reprezentanci, reprezentanci Gromady Zuchowej dziewiąta.
W kategorii drużyn harcerskich ósma drużyna. Gratuluję. W kategorii drużyn starszoharcerskich ósma drużyna.
Słuchajcie, byliście bezkonkurencyjni, to prawda, ale postarajcie się na następny festiwal, żeby konkurencja była jednak.
I w kategorii drużyn wielopoziomowych dziewiąta mielecka drużyna. Ja wiem, że zawsze, zawsze w takich sytuacjach są kontrowersje, są wątpliwości, ale bardzo obiektywnie, naprawdę z serca mówię do wszystkich. Nie było żadnej drużyny, do której można by się nie było przyczepić. Także i do tych nominowanych też. Też te wszystkie uwagi, o których mówiłam wcześniej, tyczą się wszystkich.
Czyli kochani, do pracy.
Ale summa summarum, summa summarum jednak musimy przyznać, przyznać, że najbardziej muzyczną, rozśpiewaną, yy, trafiającą yy, w tonację, a w sumie i umundurowaną, bo to wszystko się bierze pod uwagę, i pięknie prezentującą się na scenie, no jednak są te wyróżnione drużyny. Pomimo że też są uwagi. Dlatego przed chorągwianym po prostu do roboty.
Na konsultacje do druhny Marysi.
Berety na łepety, do robety.
Ale gratulacje dla wszystkich, bo praca włożona i wysiłek był duży każdej z drużyn. I gratulacje i podziękowania dla organizatorów, bo też widzimy, tak jak powiedziała druhna Halina, kawał dobrej roboty. Tak dalej.
I śpiewać każdy może i warto śpiewać.
Także gratulacje.
Zapamiętajmy to.
Dajcie mi też coś powiedzieć. Więc bardzo gorąco chciałabym podziękować jeszcze po raz któryś z kolei raz dziewiątej drużynie harcerskiej za to przygotowanie świetnej oprawy i powiedziałam, nie pozwolę zniszczyć dekoracji, dopóki sama nie umrze śmiercią naturalną. Przeniesiemy, powiesimy, żeby to było na, na, na dłuższy czas taką e, wspaniałą naszą dekoracją wiosenną. Chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że przyszliście, że przygotowywaliście się. Czasami to było na ostatnią chwilę, ale sami przekonaliście się, że odrobinka pracy i są z tego efekty. I bardzo gorąco chciałam podziękować naszemu jury szanownemu, naszym druhnom, które są zapracowane i, i zawodowo, i rodzinnie. Druhna Halina przyjechała specjalnie z Krakowa na ten festiwal, bo chciała być.
Absolutnie specjalnie.
No ale takie było druhne życzenie, a nasze tym bardziej. Druhna Marysia, która troszkę miała przerwę, ale z wielką życzliwością, z chęcią zawitała i myślę, bawiła się e, tak samo dobrze jak i wy, także bardzo gorąco dziękujemy wszystkim trzem druhnom za, za jury. No, tak, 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 Marysia to, to upomina, tak. No nie było drużyn z tego szlaku, ale no niestety ich na weekendach nie ma, a my tylko festiwal teraz mogliśmy zrobić, ale myślę, przy innej okazji e, drużyny zaistnieją. Więc jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję. E, Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy, do śpiewanek, kto ma jeszcze czas i, i życzenie i ochotę. Dziękuję rodzicom za to, że przyszli, że kibicowali swoim dzieciom, że byli z nami. Dziękujemy bardzo.
Dziewiątka. Tam. Wszyscy.